Po co to wszystko? Co mi to da? Po co mam wstawać na 6:30 rano, jak mogę się wyspać i przyjść na 9:30? Tak najczęściej zadają pytania ministranci. Marianki może mniej, bo ministranci są bardziej pokrzywdzeni. Muszą wstać na 6:30, przyjść na 19:00, a Marianki na 9:30 i na 11:00. Ano po to, żeby nauczyć się pewnej odpowiedzialności, pewnego życia, przygotowania do życia dorosłego. Dzisiaj zadaję w nietypowym słowie, na którym Was serdecznie witam, bardzo ważne pytanie. Po co człowiek żyje? Spróbuję na nie odpowiedzieć, a po tej odpowiedzi zapraszam Was do obejrzenia kilku wpadek w momencie, jak tworzy się odcinek nietypowego słowa. Życzę Wam miłego odbioru, zapraszam do polubienia tego odcinka filmu i do subskrypcji kanału. Miłego oglądania, do zobaczenia. Po co się rodzimy? Żeby żyć. Po co żyjemy? Żeby umrzeć. Czym jest życie? Życie jest jak śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową. Przepiękny dramat Krzysztofa Zanussiego z 2000 roku, ukazujący historię nawrócenia, historię przewartościowania swojego życia chorego lekarza Tomasza, który zadaje sobie samemu pytanie o sens życia, sens w ogóle ludzkiego istnienia. Nie wydaje się, aby człowiek współczesny był dzisiaj bardziej wolny, był bardziej ludzki. To słowa papieża Benedykta XVI. Ciągle jesteśmy gdzieś zabiegani, ciągle czegoś szukamy. Ja też, każdy z nas zresztą nie jesteśmy kimś odosobnionym. I w tym wszystkim tracimy w jakiś sposób swoją tożsamość, swoje piękno bycia człowiekiem. Stajemy się coraz bardziej ludźmi biednymi, ogołoconymi z tego naszego odniesienia się do czegoś, co wykracza poza nas. Jako ludzie przynajmniej ochrzczeni stajemy się, czy mówimy, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. Co to znaczy wierzyć? Wierzyć, to słowa pewnego franciszkanina, to wejść w Ty Boga, spotkać swoje ja w Ty Boga. Pozwolić Bogu, aby właśnie rzeczywiście zaczął działać w moim życiu. Czy Bogu jest potrzebna nasza wiara? Nie. Można powiedzieć, że nasze życie współczesne to pewnego rodzaju duchowa pustynia, słowa Benedykta XVI. Bogu nie jest potrzebna wiara, bo Bóg nie musi sobie niczego udowadniać. To On nam jest potrzebny w naszej wierze, w naszym tym osobistym spotkaniu. Zobaczcie, kobieta cierpiąca na krwotok powiedziała, wzbudziła swoją wiarę, czy pragnienie normalnego życia, żebym choć rąbka jego płaszcza się dotknęła, a będę zdrowa. Jak głęboka musiała być wiara, to osobiste, mówimy wiara, to osobiste spotkanie z Bogiem. Nie jakieś wirtualne, nie jakieś odległe, ale rzeczywiste dotknięcie samego Boga.
Gdzie to dotknięcie Boga dokonuje się w naszej codzienności? To dotknięcie Boga dokonuje się poprzez modlitwę, to dotknięcie Boga dokonuje się poprzez sakramenty w Kościele Świętym, w Kościele Chrystusowym, poprzez udział w niedzielnej mszy świętej, także we mszy świętej w tygodniu. Czas wakacji, który rozpoczęliśmy w piątek, w sobotę, w piątek było zakończenie roku szkolnego, a w sobotę już oficjalnie wakacje, może być taką sposobnością do tego, abyśmy na nowo odkryli w sobie wiarę, czyli tą moją osobistą relację z Panem Bogiem, na nowo odkryli piękno sakramentów, pozwolili Panu Bogu wejść w pustynię naszego życia, żebyśmy nie byli osobami umarłymi, ale żebyśmy byli żywymi. Żywy przekazuje życie. Czy w Tobie i we mnie jest to życie? Zachęcam więc Ciebie i siebie do tego, aby czas wakacji był sposobnością odkrycia siebie w Bogu, spotkać swoje ja w Bogu. Będą służyły nam temu także te nasze odcinki nietypowego słowa, franciszkańskiego poranka. Służą ku temu także nasza wspólna koronka o godzinie 19:55, by wyzbyć się pewnego takiego rodzaju marazmu, byle jakości. Na koronce modlimy się w różnych intencjach, które piszecie wcześniej, w trakcie naszej modlitwy, żeby doświadczyć też takiej wspólnoty, czyli po prostu Kościoła. Bo poprzez naszą wspólną modlitwę, poprzez to nasze poznawanie siebie na nowo uczymy się, czy odnawiamy swoje wychowanie w Bogu, odnawiamy swoje wychowanie jako ludzie. To jest proces, wiara jest takim procesem, czymś bardzo dynamicznym, coś, co nigdy się nie skończy aż do momentu, kiedy umrzemy, odejdziemy z tego świata. Dlatego zachęcam Ciebie i siebie, abyś odnajdywał siebie w Bogu, czyli po prostu stawał się osobą wierzącą. Nasze odcinki, moi drodzy, nie pojawiają się cyklicznie nietypowego słowa franciszkańskiego słowa z kilku powodów. Nie dlatego, że nie mam tematów, bo kilka tematów się tworzy, czy odcinków się tworzy, między innymi na temat katechezy jako kontynuacja, czy religii, kontynuacja tego odcinka, który był razem z panią dyrektor Anitą w przedszkolu numer 17 w Rybniku. Czy pojawiło się pytanie, prośba, żeby nakręcić odcinek, film, jaka jest moja opinia na temat wydarzeń, które się dokonują w Kościele, że papież Franciszek sobie nie radzi z problemem pedofilii w Kościele, ale jak widzimy, Rzeczy, które się dokonują chociażby na naszych oczach ostatnio, dokumenty, które wychodzą, wyroki związane z biskupami, chociażby w naszej ojczyźnie, jasno pokazują, że papież Franciszek wszystko ma pod kontrolą. Młyny Watykanu zawsze tak mówiono, mówi się, mielą powoli. Ważne jest w tym wszystkim też to, aby nie skrzywdzić drugiego człowieka, żeby po prostu pozwolić w jakiś sposób doznać, pozwolić doświadczyć uzdrowienia. Życzę sobie i Wam, abyśmy wszyscy, bez wyjątku, w Kościele doznali uzdrowienia, żebyśmy w Kościele odnaleźli siebie na nowo. Niech czas wakacji będzie takim czasem odkrycia Boga, czasem wspólnoty, czasem doświadczenia piękna, także przyrody. I na to Wam błogosławię. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem trzymajcie się. Godzina 19:55. Zapraszam Was do wspólnej koronki do Bożego Miłosierdzia. Czym jest wiara? Wiara w Ty Boga, spotkać swoje ja. Nauczmy się prosić Pana Boga o cuda i te cuda na pewno wcześniej czy później się pojawią w naszym życiu. A tym największym cudem jest każda Eucharystia, każda spowiedź święta. Nawet z największego grzesznika możesz zostać świętym. Z Bogiem, trzymajcie się, pa, do zobaczenia. Po co żyjemy? Żeby umrzeć. Bo życie to śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową. Dramat, który powstał, premierę miał 8 września 2000 roku. Po co żyjemy? Żeby umrzeć. A czym jest życie? Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową. To tytuł filmu. Po co żyjemy? Żeby żyć. Albo jeszcze inaczej, po co się rodzimy? Żeby żyć. Po co żyjemy? Żeby umrzeć. Po co umieramy? Aby znowu żyć. W tym aspekcie życia można... Po co się rodzimy? Żeby żyć. Po co żyjemy? Żeby umrzeć. Umrzeć.